Rozkład na wartości szczególne SVD. Przykład trzeci. Rozważmy macierz A o współczynnikach 3, 1, 1, minus 1, 3, 1. Macierz A transponowane razy A ma wymiar 3 na 3. Dlatego w tym przypadku lepiej jest zacząć od wyliczenia macierzy A razy A transponowane, która ma wymiar 2 na 2. Oznaczmy ją literą B. B równa się A, czyli 3, 1, 1, minus 1, 3, 1 razy A transponowane, czyli 3 minus 1, 1, 3, 1, 1. Co nam daje macierz 11, 11, 1, 1. Następnie wyznaczamy wartości szczególne macierzy B. W tym celu musimy policzyć wyznacznik z B minus lambda razy i, a następnie przyrównać go do zera oraz wyliczyć jego pierwiastki. A więc wyznacznik z B minus lambda razy i jest równy wyznacznikowi z 11 minus lambda, 11 minus lambda, 1, 1, co jest równe 11 minus lambda do kwadratu minus 1. Przyrównujemy do zera i otrzymujemy dwie wartości własne. Lambda 1 równe 12 i lambda 2 równe 10. Następnie obliczamy wartości szczególne dla poszczególnych wartości własnych, czyli sigma 1 to pierwiastek z 12, czyli 2 pierwiastki z 3. Sigma 2 to po prostu pierwiastek z 10. Definiujemy macierz sigma. Sigma równa się 2 pierwiastki z 3, pierwiastek z 10 i uzupełniamy zerami.
Wyznaczamy wektory własne U. B minus lambda 1 razy I razy U1 równa się macierz B minus 12 razy macierz jednostkowa i to razy wektor U1. Otrzymujemy 11, 11, 1, 1 minus 12, 12, 0, 0 razy wektor U1. Obliczamy dalej. 11 minus 12, 11 minus 12, 1, 1 razy wektor U1. Po odjęciu otrzymujemy minus 1, minus 1, 1, 1, x, y. Przyrównujemy to do zera. Otrzymujemy równanie x równa się y. A więc nasz wektor U1 ma postać 1, 1. Następnie to samo wykonujemy dla wartości własnej drugiej, czyli b minus lambda 2 razy i razy u2 jest równy. Wzorując się na powyższej sytuacji, możemy zapisać, że 11 minus 10, 11 minus 10, 1, 1 razy wektor u2 jest równy dalej. Po odjęciu otrzymujemy 1, 1, 1, 1 razy x, y i przyrównujemy do zera. Otrzymujemy równanie x równa się minus y. A więc wektor u2 ma postać 1, minus 1. Następnie normalizujemy wektory u1 oraz u2 i otrzymujemy macierz duże U.
o współczynnikach pierwiastek z 2 przez 2, pierwiastek z 2 przez 2, pierwiastek z 2 przez 2, minus pierwiastek z 2 przez 2. Następnie wyznaczamy macierz duże V przy użyciu wzoru. V równa się A transponowane razy U razy macierz odwrotna do macierzy sigma. Rozpisujemy to. 3 minus 1, 1, 3, 1, 1 razy U, czyli pierwiastek z 2 przez 2, pierwiastek z 2 przez 2, pierwiastek z 2 przez 2, minus pierwiastek z 2 przez 2 i to razy macierz odwrotna do macierzy sigma, czyli pierwiastek z 3 przez 6, pierwiastek z 10 przez 10. Są to kolejno wartości odwrotne do wartości szczególnych. 0, 0. Po wymnożeniu otrzymujemy macierz. Pierwiastek z 6 przez 6, 2 pierwiastki z 5 przez 5, pierwiastek z 6 przez 3, pierwiastek z 6 przez 6, minus pierwiastek z 5 przez 5, 0. Postać zredukowana SVD wygląda wówczas następująco. A równa się U razy sigma razy V transponowane. Co się równa? Pierwiastek z 2 przez 2, pierwiastek z 2 przez 2, pierwiastek z 2 przez 2 minus pierwiastek z 2 przez 2 razy 2 pierwiastki z 3, pierwiastek z 10, 0, 0 razy V transponowane, czyli pierwiastek z 6 przez 6, pierwiastek z 6 przez 3, pierwiastek z 6 przez 6, 2 pierwiastki z 5 przez 5, minus pierwiastek z 5 przez 5, 0, co po wymnożeniu daje nam macierz A o współczynnikach 3, 1, 1, minus 1, 3, 1. Czyli otrzymaliśmy naszą macierz wyjściową.
Żeby otrzymać pełną postać SVD, potrzebujemy wektora V3. Musimy go znaleźć w przestrzeni zerowej macierzy A. Wobec tego zapisujemy A razy V3 równa się 0. Podstawiamy pod macierz A znane nam współczynniki i razy wektor V3, który chcemy obliczyć. Następnie redukujemy macierz A 3, 1, 1, minus 1, 3, 1. Będziemy wykorzystywać metodę eliminacji Gaussa-Jordana. W pierwszym kroku eliminacji Gaussa-Jordana dzielimy pierwszy wiersz przez 3. Otrzymujemy 1, 1 trzecia, 1 trzecia, minus 1, 3, 1. W drugim kroku do wiersza drugiego dodajemy wiersz pierwszy. Otrzymujemy 1, 1 trzecia, 1 trzecia, 0, 10 trzecich, 4 trzecie. W trzecim kroku drugi wiersz mnożymy razy 3. Otrzymujemy 1, 1 trzecia, 1 trzecia, 0, 10, 4. W czwartym kroku wiersz drugi dzielimy przez 10. Otrzymujemy macierz 1, 1 trzecia, 1 trzecia, 0, 1, 2 piąte. W ostatnim kroku eliminacji Gaussa-Jordana od pierwszego wiersza odejmujemy wiersz drugi przemnożony razy 1 trzecią. Otrzymujemy 1, 0, 1 piąta, 0, 1, 2 piąte. A więc możemy zapisać, że macierz zredukowana, czyli 1, 0, 1 piąta, 0, 1, 2 piąte razy wektor x, y, z jest równy 0. Otrzymujemy równania 5x równa się minus z i 5y równa się minus 2z.
Wobec tego wektor V3 wygląda następująco. Jest w postaci x, y, z, czyli wynosi 1, 2, minus 5. Po znormalizowaniu wektor V3 ma postać V3 równa się pierwiastek z 30 przez 30, pierwiastek z 30 przez 15 minus pierwiastek z 30 przez 6. Zatem macierz V równa się pierwiastek z 6 przez 6, 2 pierwiastki z 5 przez 5, pierwiastek z 30 przez 30, pierwiastek z 6 przez 3 minus pierwiastek z 5 przez 5, pierwiastek z 30 przez 15, pierwiastek z 6 przez 6, 0, minus pierwiastek z 30 przez 6. Macierz sigma uzupełniamy zerami tak, aby miała taki sam wymiar jak macierz A. Sigma równa się pierwiastek z 12, pierwiastek z 10, 0, 0 i ostatnią kolumnę wypełniamy zerami. Ogólna postać SVD wygląda następująco. A równa się U razy sigma razy V transponowane. To równa się pierwiastek z 2 przez 2, pierwiastek z 2 przez 2, pierwiastek z 2 przez 2 minus pierwiastek z 2 przez 2 razy macierz sigma, czyli pierwiastek z 12, pierwiastek z 10, 0, 0, 0, 0 razy macierz V transponowane, czyli pierwiastek z 6 przez 6, pierwiastek z 6 przez 3, pierwiastek z 6 przez 6, 2 pierwiastki z 5 przez 5, minus pierwiastek z 5 przez 5, 0, pierwiastek z 30 przez 30, pierwiastek z 30 przez 15, minus pierwiastek z 30 przez 6. Po wymnożeniu otrzymujemy macierz o współczynnikach 3, 1, 1, minus 1, 3, 1, czyli macierz A.